Kontrola własnych emocji to bardzo potężne narzędzie. Nie tylko pozwala nam na lepsze radzenie sobie ze stresem, poprawę naszych relacji czy podniesienie pewności siebie, ale także znacząco pomaga nam prowadzić spełnione życie. Dzisiaj na kanale Homo Sapiens przedstawię Tobie 7 stoickich rad, dzięki którym będziesz lepiej zarządzał swoimi emocjami. 7. Praktykowanie cierpliwości. Stoicyzm podkreśla znaczenie cierpliwości i wytrwałości w dążeniu do celów. Zamiast oczekiwać natychmiastowych rezultatów, powinniśmy nauczyć się doceniać proces i być gotowi pracować ciężko, nawet jeśli efekty naszych wysiłków nie są od razu widoczne. To pozwoli nam osiągać większe sukcesy i rozwijać się jako jednostki. W dzisiejszym świecie, gdzie wszystko dzieje się tak szybko, cierpliwość staje się coraz rzadszą cnotą. Jednak stoicyzm przypomina nam, że cierpliwość jest kluczowa w osiąganiu sukcesu i spełnienia w życiu. Często rzeczy, które naprawdę warto osiągnąć, wymagają czasu i wysiłku. Praktykowanie cierpliwości polega na akceptowaniu tego, że nie wszystko może być osiągnięte natychmiastowo i na cierpliwym czekaniu na efekty naszych wysiłków. Kiedy cierpliwie pracujemy nad swoimi celami i nie tracimy wiary w siebie i swoje możliwości, zaczynamy dostrzegać postępy i osiągać coraz większe sukcesy. Cierpliwość pozwala nam również cieszyć się procesem i doceniać każdy krok na drodze do sukcesu, co prowadzi do większej satysfakcji i spełnienia. 6. Kontrola nad reakcjami emocjonalnymi. Stoicyzm zachęca nas do świadomego kontrolowania naszych reakcji emocjonalnych. Zamiast pozwolić emocjom sterować naszym życiem, powinniśmy nauczyć się kierować nimi w sposób świadomy i konstruktywny. To pozwoli nam unikać impulsywnych decyzji i reagować na sytuację w sposób bardziej zrównoważony i produktywny. 5. Utrzymywanie spokoju w obliczu trudności. Stoicyzm uczy nas, że trudności i przeciwności losu są nieuniknione. Zamiast panikować lub poddawać się, powinniśmy nauczyć się zachować spokój i pogodę ducha w obliczu tych wyzwań. To pozwoli nam podejmować mądre decyzje i działać skutecznie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Życie zawsze będzie pełne wyzwań i trudności. To nieuniknione.
Jednak to, jak reagujemy na te trudności, determinuje nasze doświadczenie życia. Stoicyzm uczy nas, że nawet w obliczu największych trudności możemy zachować spokój i pogodę ducha. Zamiast panikować lub poddawać się rozpaczy, powinniśmy skupić się na tym, co jest w naszej mocy, naszej postawie i podejściu do sytuacji. Kiedy podejmujemy decyzje świadomie i zrównoważenie, możemy znaleźć drogę do przodu nawet w najtrudniejszych chwilach. Utrzymywanie spokoju w obliczu trudności pozwala nam także zachować jasność umysłu i podejmować mądre decyzje, co prowadzi do lepszych wyników i większego poczucia kontroli nad swoim życiem. 4. Praktykowanie wdzięczności. Stoicyzm podkreśla znaczenie praktykowania wdzięczności za to, co mamy, zamiast skupiania się na tym, czego nam brakuje. Codzienne rozważanie tego, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi i wdzięczni, może znacznie zwiększyć nasze poczucie spełnienia i zadowolenia z życia. 3. Akceptacja nad kontrolą. Stoicyzm uczy nas, że wiele rzeczy w życiu leży poza naszą kontrolą. Zamiast się nimi denerwować, powinniśmy nauczyć się akceptować je i skupić się na tym, co możemy zmienić. To nie tylko uwolni nas od zbędnego stresu, ale także pozwoli nam lepiej wykorzystać naszą energię na rzeczy, które są w naszej mocy. W życiu często napotykamy sytuacje, na które nie mamy wpływu. Mogą to być zmiany pogody, działania innych ludzi, czy nawet nasze własne ograniczenia fizyczne. Stoicyzm uczy nas, że nie warto tracić energii na walkę z tym, co nie do nas należy. Zamiast tego powinniśmy nauczyć się akceptować te rzeczy i skupić nasze wysiłki na tym, co mamy w swojej mocy zmienić. Kiedy przestajemy się stawiać oporu przed rzeczami, które są poza naszą kontrolą, odczuwamy ulgę i spokój. Przyjmowanie tego podejścia pozwala nam również lepiej wykorzystać nasze zasoby mentalne i emocjonalne na te obszary życia, które możemy kontrolować, co prowadzi do większej skuteczności i satysfakcji. 2. Odrzucenie przeszłości i przyszłości. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwe szczęście można znaleźć tylko w teraźniejszości. Zamiast przejmować się przeszłością lub martwić się przyszłością, powinniśmy skupić się na tym, co dzieje się tutaj i teraz. To pozwoli nam doświadczyć pełni życia i cieszyć się chwilą obecną. 1. Rozwijanie postawy życiowej opartej na wartościach. Stoicyzm zachęca nas do życia zgodnie z naszymi wartościami i przekonaniami. Zamiast podążać za modą czy oczekiwaniami innych, powinniśmy być wierni sobie i tym, co uważamy za słuszne. To pozwoli nam żyć bardziej autentycznie i spełnione życie.
W dzisiejszym świecie, gdzie wartości są często rozmyte, stoicyzm przypomina nam o znaczeniu życia zgodnie z naszymi głębokimi przekonaniami i wartościami. Życie zgodnie z wartościami oznacza być wiernym sobie i swoim ideałom, nawet w obliczu trudności czy nacisków społecznych. Kiedy żyjemy w zgodzie z naszymi wartościami, odczuwamy większe poczucie spokoju i spełnienia, ponieważ wiemy, że kierujemy się drogą, która jest dla nas właściwa. Rozwijanie postawy życiowej opartej na wartościach pozwala nam również budować silniejsze relacje z innymi ludźmi, ponieważ przyciągamy do siebie osoby, które podzielają nasze wartości i ideały. To prowadzi do większej harmonii i szczęścia w naszym życiu. Pamiętaj, każdą zmianę zaczyna się małymi krokami. Niech rady, które dzisiaj usłyszałeś, kroczą z tobą przez przynajmniej dzisiejszy dzień. A zobaczysz, jakie zmiany wystąpią w twoim życiu. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli film się tobie spodobał. Do usłyszenia.